Drugi raz i Pikachu. Jest! I proszę, karta Pikachu. Blisko. Eevee. Dobra, druga próba. Charizard. O, jakie fajne kartki. <laughs> Jakie kartki. Machop. Ostatni raz. Znowu Charizard. O. Całkiem fajny. Dobra, jak teraz nie trafię Pikachu, to jestem wkurzona. Trzymam palce i żeby było. Aha. No niestety nie udało się. Smuteczek.